Cześć, tutaj Grzegorz z Gratisowni. Wakacje jeszcze w trakcie, no ale czas przygotować się do szkoły. Dla jednych to czas radości, dla innych tak nie do końca. No ale my spróbujemy przygotować dla Was taki zestaw gadżetów, który ten powrót do szkoły każdemu umili. Także bez zbędnej rozpędówki zaczynamy. No okej, no to skoro wstęp już mamy za sobą, no to zaczynamy, tak? Pierwsza rzecz, która przychodzi mi do głowy, jeżeli chodzi o szkołę, to, no to trzeba zawsze mieć po prostu coś, w czym będzie można pisać, tak? E, u nas w ofercie mamy tego trochę. Wybraliśmy dla Was kilka e, interesujących naszym zdaniem e, przykładów. Nie jest to nic wyjątkowego, są to standardowe notesy, tak? Począwszy od notesów full kolorze z gumką, z uchwytem na, e, na długopis, poprzez takie po prostu e, notesy, no, mo- można powiedzieć, no, troszeczkę designerskie, a mianowicie tutaj w tym miejscu mamy miejsce, w które, w które możemy wsadzić długopis. Całość oczywiście możemy sobie zamknąć dołączoną gumką. W środku znajduje się również zakładka, którą bardzo łatwo po prostu posortujesz sobie rzeczy, które są tutaj potrzebne. Koło notatniki. Koło notatniki e, ekologiczne, wykonane z, z kartonu, w większości po prostu z recyklingowanego e, materiału. Zresztą po prostu dowodzi to znaczek, który znajduje się tutaj z tyłu, razem z uchwytem na długopis. Te, te same notesy występują również e, z długopisem w zestawie. Kolejna rzecz, ekologiczne notesy wykonane z ekokorka. No, świetny produkt, bardzo dobrze nadający się do znakowania, świetnie po prostu również wychodzi na nim, oprócz nadruku, który tutaj widzicie, świetnie wychodzi również na nim grawer laserowy. No, tutaj myślę, że, że nie ma po prostu nic więcej do dodania. Jeżeli chodzi o notesy, notesy z tak, tak zwanej po prostu wyższej półki, mamy tutaj notes bardzo po prostu estetycznie wykończony. Mo- można powiedzieć tak, większość notesów nie różni się od siebie, różnią się, nie, nie różni się od siebie na pierwszy rzut oka, różnią się one detalami. W tym wypadku mamy notes w linię, również z bardzo grubym, takim mięsistym, można nawet powiedzieć, uchwytem na, na długopis i z gumeczką. Świetnie spasuje to po prostu do każdego z piórników. Co nam przyniesie kolejny rok szkolny? No tego tak de facto nie wiemy. No więc można się przygotować albo do nauki stacjonarnej, albo do nauki zdalnej. Jeżeli nauka zdalna, to dwa produkty. Pierwszy produkt, podkładki pod mysz, możliwość pełnej personalizacji tych produktów, nadruk full color, świetny po prostu e, gadżet, e, jeżeli chodzi po prostu o promocję Twojej firmy. A kolejny produkt, który na pewno się tutaj też świetnie sprawdzi, to słuchawki i kable. Słuchawki zwijane, dodatkowo z odblaskiem, także swobodnie po prostu można je przyczepić gdzieś do e, ramienia plecaka, e, dodatkowo z wbudowanym mikrofonem.
Jeden rodzaj, drugi rodzaj, wszystko po prostu bardzo dobrze się, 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 się tutaj sprawdza. Zestaw kabli. Kabli no nigdy nie, nie, nie jest za wiele, szczególnie jeżeli żyjemy w erze smartfonów, które no niestety mają to do siebie, że, że lubią się rozładować. W tym wypadku mamy dostępne, dostępny kabel U S B z dwoma końcówkami, z końcówką Lightning do ładowania iPhone'ów, jak również z końcówką U S B typ C do ładowania nowoczesnych smartfonów. W naszej ofercie również znajdują się kable, które mają dodatkowo um, końcówkę U S B. No i teraz zapomniałem. No ten taki standardowy, no będziecie wiedzieli po prostu, o który mi chodzi, tak? Co jest ciekawego po prostu w tym produkcie, to to, że posiada on karabinczyk, także można go zapiąć swobodnie do plecaka. Mam tutaj akurat plecak, tak? Można go nawet po prostu zapiąć sobie do plecaka, do uszka. Swobodnie, mamy pewność, że nigdy nam to nie, nie zniknie. Jeżeli chodzi o oznakowanie tego produktu, jak to sobie tutaj odłożę, to w tym przypadku mamy naklejkę, ale możemy tutaj również wykonać nadruk U V, jak również nadruk tampodrukiem. Także to jeżeli chodzi o szkołę. No skoro mam taki flow, no to jedziemy dalej, tak? Wszelkiego rodzaju gadżety, e, gadżety czy produkty, przedmioty wykorzystywane w szkole. Linijka od razu połączona z kalkulatorem. No myślę, że po prostu nie trzeba tutaj więcej na ten temat mówić. Świetnie się sprawdzająca e, w każdej szkole. Dodatkowo linijka giętka. Możemy z nią zrobić co chcemy. Możemy ją zwinąć sobie w rulon, tak? Możemy ją sobie od razu po prostu schować do plecaka. Może być ona na płasko i tak dalej. Odmiana tej samej linijki od razu z kątomierzem, z, z mini kalkulatorem, cyk, zrobione. Linijka również z kalkulatorem, e, przepraszam, nie z kalkulatorem, tylko z kątomierzem w prostej po prostu wersji, bez żadnych dodatków. Długopisy, ołówki papierowe, ekologiczne, tak, ołówki również lakierowane, nielakierowane, naostrzone, nienaostrzone. Nietypowy długopis drewniany od razu z, z, z linijką. Coś dla miłośników Bożego Narodzenia. Ołówek z, z choinką, prawda? Coś dla miłośników zabawy i antystresu. No może na lekcji nie będzie to zbyt, zbyt pożądane, no ale na pewno jest to po prostu coś fajnego, czym, czym można po prostu świetnie się bawić. Jeżeli, jeżeli chcemy coś, coś bardzo eko, długopis pakowany po prostu, pakowany w kartonik z recyklingu. Nasz nadruk akurat tutaj się złożyło, po prostu został wykonany techniką tampodruku. Wszystko fajnie, spakowane, mamy to z głowy. Co jest w ogóle tutaj dodatkowo istotnego, jeżeli chodzi o te produkty? E, mamy mm, dwa, które mają tak de facto po prostu trzy funkcje. Pierwsza funkcja to standardowy długopis. Druga funkcja rysik do e, telefonów, do smartfonów, do tabletów.
Trzecia funkcja, którą posiada akurat ten wyjątkowy długopis, to podświetlane logo. Cyk, załatwione, świeci w ciemności. No ale tyle. Natomiast co ja mogę wyczarować? Mogę wyczarować na pewno to, że to wszystko zaraz zniknie, tak? Jak to zniknie? Zniknie to w e, piórniku. Piórników do wyboru, do koloru. E, w chwili obecnej bardzo popularne są piórniki eko, więc mamy wykonane z, z, z płótna, z, z bawełny naturalnej, wykonany z Tyveku. Oryginalnie ten materiał był wykorzystywany do, jako, jako izolacja ścian w budowie szkieletowej budynków. Standardowe piórniki poliestrowe, piórnik zwijany od razu z całym zestawem. Tak, no i teraz zobaczmy, czy to wszystko nam się zmieści. A zobaczmy, co tutaj jeszcze mamy. Mamy jeszcze tutaj piórnik silikonowy, bardzo nietypowy, bardzo nietypowy produkt. Na pewno wszystko, co do niego zostanie wsadzone, jest bezpieczne przed jakimkolwiek zalaniem. No podobnie zresztą jak przy Tyveku, bo Tyvek też jest, jest materiałem wodoodpornym. No to próbujemy to wszystko zmieścić. Co my będziemy potrzebowali na pewno do szkoły? Na pewno będziemy potrzebowali długopis, cyk, schowany. Możemy potrzebować dwa, więc wrzucimy sobie drugi. Na pewno będziemy po- potrzebowali ołówek, cyk, schowany. Trochę ciasno, ale wchodzi. Do tego dorzucilibyśmy sobie linijkę, tak, i jeżeli jestem, jesteśmy na nauczaniu zdalnym, no to będziemy do tego potrzebowali słuchawki. Słuchawki raz, kable, wszystko schowane, zapakowane. Dziękuję. Twoje logo na Tyveku na pewno będzie się prezentowało świetnie. Także no, wszystko nam się tutaj mieści. E, myślę, że, że po prostu świetny produkt. Generalnie, generalnie Tyvek i te, te, te natura-, materiały naturalne, one się cieszą w ostatnim czasie bardzo dużą popularnością, jak wspomniałem wcześniej. No więc to, to jest dla mnie taki wybór, na, na którym po prostu nie można się, się absolutnie pomylić. Piórniki są w różnych rozmiarach, tak jak wspomniałem, mniejsze, większe, no ale również do tych małych schowamy sobie to wszystko, co, co będzie nam niezbędne w, w codziennej pracy i w codziennej nauce w szkole, tak? No to teraz byśmy musieli to wszystko spakować do czegoś większego, tak? No to za chwilę porozmawiamy o dodatkowych rzeczach, które są e, tutaj dostępne, jak również o plecakach, do których wszystko możemy wrzucić. Plecaki. Do czegoś musimy schować ten cały nasz majdan, który ze sobą zabieramy do, do szkoły, no więc zaczynamy od plecaków. Pokażę tylko kilka, e, które, które, które po prostu mamy w ofercie. Tak, standardowy plecak. W tym wypadku mamy trzy komory, mały, ma, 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 mała podziałka tutaj, że można ewentualnie to wsadzić w laptopa. Z tyłu dosyć, dosyć fajny padding, który, który na pewno nam go, na, nam go zabezpieczy. Rzecz pierwsza. Drugi plecak, podobny. Tutaj, jeżeli chodzi o plecaki, to mamy kilkaset produktów do wyboru. To są plecaki tak zwane budżetowe. Teraz Iza, podaj mi tutaj jeszcze jeden. Kolejny plecak, no już troszeczkę lepszej, już troszeczkę lepszej jakości, wykonany ze świetnego wodoodpornego materiału. Pierwsza kieszeń u góry, <clears throat> dodatkowo Podziałki w środku, razem z, podziałki w środku razem z, z małym zamkiem, kieszeń na laptopa, dodatkowa kieszeń na, na jakieś po prostu twardsze dokumenty. Z boku dwie kieszonki na kubeczki. Akurat tak się złożyło, że kubki mam tutaj koło siebie. Więc proszę bardzo, mamy jeden duży kubek. Jeżeli chcemy, dorzucimy sobie do tego, do tego nawet termos. Tak. Wszystko bardzo fajnie, schludnie nam tutaj wygląda, więc ja generalnie rzecz biorąc jestem zwolennikiem e, takich plecaków, które z boku mają, mają uchwyty. E, moje dzieci również, bo w chwili obecnej jest to bardzo popularne, żeby do szkoły zabierać ze sobą napoje, a nie kupować e, jednorazowe, jednorazowe butelki i wydawać na to dużo pieniędzy, także, także wszystko po prostu mamy, mamy w jednym miejscu. Dodatkowo w, w naszej ofercie znajdziecie też, też modele tutaj z bocznymi zapinanymi kieszonkami, z dodatkowymi e, mniejszymi z przodu, także do wyboru, do koloru. Skoro jesteśmy już przy plecakach i przy butelkach, e, powiedz, pokazałem wam, wam tutaj dwa, dwa, dwa takie bardzo proste, bardzo proste modele. Termos z dodatkowym kubkiem u góry, kubek, który, który dodatkowo posiada wkładkę, do której możecie wsadzić owoce dla dzieci. E, dodatkowy butelka wykonana z titanu, e, z bambusowym, z bambusowym wieczkiem, model budżetowy, e, buteleczka wykonana z polipropylenu. Bardzo fajny, nietypowy, nie, nie, nietypowy kształt. No i absolutny hit, świetnie wyglądająca, wyglądająca butelka z e, takiego, można powiedzieć, szronionego, szronionego plastiku, wyposażona u góry w silikonową zawieszkę. No powiem wam, tego się nie da, nie da opowiedzieć, ale, ale ogólnie po prostu trzymanie tego i nawet kręcenie sobie po prostu tym, tym no jest świetną zabawą. Myślę, że dzieciaki będą miały, będą miały z tego, z tego świetną, świetną frajdę. Pozostając przy jedzeniu, skoro jesteśmy, skoro jesteśmy przy jedzeniu, no to jedzenie trzeba do czegoś zapakować. To, co, to, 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 co my uważamy i nasi klienci uważają za najbardziej, najbardziej popularne w tej kwestii, to śniadaniówki. Śniadaniówki bardzo różnej maści, do których można spakować jedzenie od razu z otworem, który ułatwia podgrzewanie w mikrofalówce. Modele, modele bardzo proste, po prostu otwieramy u góry. Co jest ciekawe, co jest ciekawe w przypadku tych, tych, tych produktów, które teraz akurat tutaj, tutaj zobaczycie, to jest możliwość nadrukowania na nich logotypów techniką druku U V, czyli mamy możliwość nadruku w pełnym kolorze, z przejściami tonalnymi, zdjęć i tym podobnych. Naprawdę świetnie po prostu te produkty, te produkty nadają się do personalizacji, no i przede wszystkim one się bardzo dobrze kojarzą, tak? No bo wyciągając taką śniadaniówkę, w której, w której dziecko ma swoje jedzenie do szkoły, no ono za każdym razem będzie, będzie pamię- pamiętało o tym, od kogo, od kogo to dostało. No a jak już dawno zostało to stwierdzone, jak to się mówi, przez amerykańskich naukowców, bo amerykańscy naukowcy w końcu, w końcu wszystko wymyślają i wszystko robią po prostu najlepiej, no to, e, to poprzez naukę małych dzieci przyzwyczajamy ich właśnie do swoich marek i do wybierania w przyszłości, w dorosłym życiu produktów, e, no, produktów tych marek, z którymi się zapoznali. No dobrze, no to teraz pójdziemy znowu o krok, o krok dalej. Skoro rozmawialiśmy już o wyposażeniu, skoro rozmawialiśmy już o jedzeniu, skoro rozmawialiśmy już o tym, do czego to spakować, no to mamy jeszcze dwie rzeczy nam pozostałe. Widoczność, tak? Nie można o tym zapomnieć, ponieważ na drodze trzeba być widocznym. Żeby być dobrze widocznym, mamy kilka możliwości. Mamy możliwość wykonania opaski odblaskowej, która może być zamontowana na ręce. U, u, no dobra, później to sobie podniesiemy, która może być zamontowana na ręce. Jest dodatkowo świetną zabawą dla dzieciaków. Moje dzieciaki bardzo po prostu lubią się tym, się tym bawić. Dodatkowo można ją zamontować na, mm, na uchu plecaka, co też powoduje dodatkową e, widoczność na ulicy. Jeżeli obawiamy się tego, że nasze dziecko może być za mało widoczne, możemy przygotować dla niego taką oto opaskę czy, czy nakładkę na, na ramiona. Z jednej i z drugiej strony e, odblaskowe, odblaskowe paski, które na pewno po prostu spowodują, że nic się nie będzie, że dziecko będzie po prostu znacznie bardziej widoczne na drodze. Kolejna rzecz, która bardzo po prostu tutaj też dobrze, dobrze sprawdza się w, w tej sytuacji, to różnego rodzaju odblaski. Tutaj mamy dostępnego misia, miś jest dostępny w kilku kolorach. Mamy też dostępne trójkąty, kwadraty, kółeczka, do wyboru, do koloru. Wasze logo naniesione tam pod drukiem w przypadku tego i tego produktu. Nic, tylko po prostu zakładać i błyskać. Ostatnią grupą, którą chciałem dzisiaj Wam przedstawić, jeżeli chodzi o szkołę, są worki. Worki nie tylko do szkoły. Pamiętam ze swoich lat szkolnych, jak wkładałem do nich buty, z racji tego, że mam bardzo dużą stopę, to nie zawsze chciałem mi wejść i musiałem się troszeczkę po prostu tutaj namęczyć z tym, że, żeby wsadzić do, takiego, do takiego worka. Ale worki e, wróciły do łask. Od, w ostatnich latach są bardzo popularne, nie tylko w szkole, ale również na wypadach, poza miasto, gdzieś, prawda, do parku, przejść się jako worki, jako plecaki, bo możemy je stosować i w jeden, i w drugi sposób, prawda? Także zakładając je w ten sposób na plecy, mamy plecaczek, ściągając je w ten sposób, mamy worek, tak? Także sprawa jest bardzo, bardzo, bardzo łatwa. No myślę, że nie trzeba tutaj o nich dużo mówić. Jeżeli chodzi o worki, wykonane najczęściej z poliestru, z bawełny bądź też z tkaniny non-woven.
Po, mo, mogą posiadać elementy odblaskowe wszyte bądź też nadrukowane, mogą posiadać dodatkowe kieszonki, w tym wypadku akurat nawet widzicie worek z wyjściem na słuchawki, także myślę, że do wyboru, do koloru każdy dzieciak znajdzie, znajdzie coś dla siebie. Co najważniejsze, no, worek jest takim produktem, na którym to logo jest, jest bardzo duże, tak? Więc, więc świetnie nadaje się jako, jako gadżet reklamowy. Logo zazwyczaj na worku e, możemy nadrukować do wielkości A cztery, także to pole nadruku też nie pozostaje tutaj bez znaczenia. Moi drodzy, no ja myślę, że to wszystko w temacie gadżetów szkolnych, więc jeżeli prowadzisz firmę, która współpracuje z dziećmi i chciałbyś je w jakiś sposób wyróżnić, no to gadżetów do tego celu mamy bardzo dużo. Twoje logo zawsze nadrukujemy w jednym, w dwóch, w pięciu, w full kolorze. To Ty po prostu decydujesz o tym, jak chcesz to zrobić. Pamiętajmy o najmłodszych, przygotujmy dla nich gadżety, reklamujmy się, dbajmy o, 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 o nasze dzieciaki, bo to nasza przyszłość. Dzięki wielkie, Grzegorz Dolnik z tej strony. Życzę miłego dnia. Do następnego filmu.